Witam Państwa. Dzisiaj opowiemy sobie o flawonoidach. Co to jest? Są to takie substancje chemiczne w ziołach, w roślinach, w owocach, w warzywach, które dają kolorek, smak, zapach, zwielokrotniają efektywność witamin. Jakie, gdzie? Zapraszam do odcinka. Działanie wielu roślin leczniczych, ziół, jest uwarunkowane właśnie obecnością flawonoidów. To one decydują o charakterystycznych właściwościach. Na przykład rośliny o działaniu przeciwzapalnym. Tylko nie wolno myśleć o tym, że rośliny, zioła mają tylko jeden rodzaj działania. One mają wielokierunkowe działanie. Ale jakieś jedno główne ukierunkowane. Na przykład przeciwzapalne, jasnota biała. To jest właśnie ta roślinka, zielona jak pokrzywa, bardzo podobna, tyle że nie parzy. I tam są te białe listeczki. Jako materiał zielarski zbieramy właśnie te listki i kwiatuszki. Liście i kwiatki zbieramy w dni słoneczne. Liście możemy zbierać do jesieni. Korzeń natomiast zbieramy wiosną przed kwitnieniem lub jesienią. Działanie jest wielokierunkowe. Oprócz przeciwzapalnego jest moczopędne, żółciopędne, przeciwskurczowe, oczyszczające, uszczelniające, antybakteryjne, chroni miąższ wątroby i jelit. Działa także nasennie. Innym preparatem, który dzięki flawonoidom ma zdolności uszczelniające naczyń krwionośnych, jest ruta zwyczajna. To jest właśnie to zielsko, takie żółte kwiatki. Pytanie. Chemicznie czym są flawonoidy? W większości są one oparte na strukturze dwa trzy fenylochromanu. Przy czym większość z nich zawiera szkielet flawonu lub izoflawonu. Większość z nich zawiera grupy hydroksylowe, czyli O H, te alkoholowe. Jedna lub kilka i przy pomocy tych grup łączą się z cukrami. I wtedy mamy glikozydy. Glikozydy, pamiętacie tą roślinkę? Naparstnica wełnista, purpurowa. Glikozydy nasercowe. Działa na serce? Strofantyna. To są właśnie te substancje bardzo silnie poprawiające inotropizm, czyli siłę skurczu serca. Preparat Digoxin, bardzo tani, dwa pięćdziesiąt. Jakżeż niepopularny, a jakżeż skuteczny.
Flawonoidy to taka grupa substancji chemicznych, które wpływają na, między innymi na kolor. To jest ich wspólna cecha. Zresztą sama nazwa flavus, żółty z łaciny. Chociaż odpowiedzialne są nie tylko za żółty kolor, ale za wszelkie, jak widzicie, czerwone, fioletowe, żółte. To właśnie flawonoidy. Odpowiedzialne są za taki gorzkawy posmak. Decydują o zapachu. Są to substancje, które chronią rośliny przed promieniowaniem ultrafioletowym, czyli zabezpieczają ich strukturę D N A, chronią je przed czynnikami zewnętrznymi, grzyby, wirusy, bakterie, a więc są elementem niezbędnym w odporności tak roślin, jak i tych, którzy będą spożywali te rośliny. Ta różnorodność kolorystyczna owoców, warzyw to właśnie flawonoidy. Flawonoidy odpowiedzialne są także za zdolność wiązania azotu. To nie tylko bakterie korzeniowe w tych roślinkach motylkowych, ale także flawonoidy. Łapanie azotu z powietrza. Flawonoidy są także odpowiedzialne za to, że roślina jest odporna na zamarzanie, że mróz jej nie zetnie, nie zo-, nie rozerwie komórki. Ponieważ flawonoidy są bardzo mało toksyczne, chociaż tak naprawdę nawet woda jest toksyczna. Można pijąc samą wodę doprowadzić się do zatrucia wodnego, więc tutaj mówię o rozsądnych ilościach. Flawonoidy można przyjmować w bardzo dużych ilościach i są nietoksyczne. Dobowe zapotrzebowanie na flawonoidy to około jeden gram. Ale w większości przypadków każdy z nas spożywa tylko jedną czwartą tego dobowego zapotrzebowania. A więc automatycznie wszystkie witaminy, szczególnie witaminy z grupy rozpuszczalnej w tłuszczach A, D, E i K, nie mogą tak działać, jakby mogły działać, jeżeli nie będzie flawonoidów. Także witamina C do swojego działania, do amplifikacji swojego działania przeciwbakteryjnego, przeciwwirusowego wymaga flawonoidów. Flawonoidy działają ochronnie na D N A, nasze D N A. Wpływają także na poprawę jakości kolagenu, a więc to jest ta tkanka, kolagen stanowi jakby osnowę naszego ciała, osnowę każdego organu. Jest to Rusztowanie, na którym osadzone są komórki, czy to wątroby, skóry, czy innych narządów. Dlatego w kosmetologii jest używany bardzo chętnie, ponieważ poprawia jakość skóry. Ten kolagen jest podstawą. Flawonoidy wykazują cechy detoksykacyjne. Ułatwiają nam pozbyć się metali ciężkich. Chronią witaminę C przed utlenianiem. Podwyższają zdolności kognitywne, czyli zdolności poznawcze. Więc dlatego są stosowane przy chorobach neurodegeneracyjnych, choroba Alzheimera, autyzm i inne. Sylimaryna, którą wyciągnięto właśnie z tego ostu, czyli ostropestu plamistego, jest substancją o zdolnościach hepatoprotekcyjnych. Zmniejsza utlenowanie lipidów, a więc działa przeciwmiażdżycowo. Flawonoidy uelastyczniają ściany naczyń krwionośnych, w ten sposób obniżają ciśnienie krwi, hamują zlepianie się krwinek czerwonych. Flawonoidy mają silne właściwości przeciwdegeneracyjne dla układu nerwowego. Dlatego w chorobach degeneracyjnych często należy stosować duże ilości warzyw i owoców. Większe niż te, które spożywamy. Do flawonoidów zalicza się luteolinę, tangerytynę, apigeninę. Znajdują się one w papryce, selerze, pomarańczach, mandarynkach, czerwonym pieprzu, jabłkach, pietruszce, mięcie, rumianku czy miłorzębie japońskim. Apigeninę i luteolinę badają koncerny farmaceutyczne pod względem ich skuteczności przy takich schorzeniach jak autyzm czy choroby psychiczne. A więc możemy się spodziewać, że wyekstrahują je, podstawią jakiś rodnik i będą sprzedawać sto razy drożej niż produkcja. Flawonoidy w winie, a więc winogrona, decydują o smaku, kolorze i innych cechach wina. Fenole zawarte w winogronach mają strukturę pierścieniową, przez co mogą łączyć się z innymi fenolami w polifenole. Może tam być też kwas cynamonowy, benzoesowy, antocjany, resweratrol, flawonoidy. Jeśli chodzi o resweratrol, to wiemy o jego zdolnościach zwalczania miażdżycy. To jest właśnie to, dlaczego Francuzi, mimo że piją wino, dużo wina, hektolitrami, tego czerwonego do obiadu, wytrawnego, nie mają nadciśnienia i nie mają miażdżycy, takiej jak mieszkańcy Europy Środkowej. Flawonoidy mają także zdolności przeciwutleniające i to nawet większe niż witaminy.
Działają przeciwalergizująco, obniżają cholesterol, ten zły cholesterol, chociaż tak naprawdę ten zły L D L to nie jest ten zły, tylko nas ratuje, ale zmniejszają przyczyny, dlaczego wątroba już nie musi produkować tego L D L. Flawonoidy zapobiegają także próchnicy zębów, opóźniają starzenie i zapobiegają cukrzycy typu drugiego. Działają także przeciwnowotworowo. Poprawiają pamięć, mają właściwości przeciwwirusowe, co w chwili obecnej jest bardzo ważne, oraz poprawiają stan układu krążenia, zapobiegając utlenianiu tłuszczów, czyli miażdżyca, bo miażdżyca to właśnie omega sześć utlenowane tłuszcze, a one temu zapobiegają. Flawonoidy znajdują się głównie w skórkach winogron, szczególnie tych ym, granatowych winogron. W mniejszych ilościach w łodygach i w nasionach owoców. Do wina przedostają się w czasie maceracji. Inne pewne grupy flawonoidów to antocjany. Antocjany są to flawonoidy rozpuszczalne w wodzie. One są odpowiedzialne właśnie za kolor taki czerwony, fioletowy, granatowy. Odpowiedzialne są za ochronę roślin przed promieniowaniem ultrafioletowym. One wabią owady. Antocjany występują w porzeczkach, malinach, truskawkach, jeżynach, winogronach, żurawinie. Do najbardziej znanych należy cyjanidyna, jeden z najsilniejszych antyoksydantów na świecie. Delfinidyna, malwidyna. Mają one właściwości ochronne dla serca, przy otyłości i walce z cukrzycą. Ponieważ jemy coraz więcej żywności przetworzonej, a antocyjany są wrażliwe na obróbkę termiczną, więc powinniśmy jeść kilka razy dziennie owoce i warzywa. Najlepiej nieprzetworzone, surowe. Z ogródka takiego zwykłego gospodarza, a nie z produ- od producenta przemysłowego. Izoflawony to następna grupa flawonoidów. Te występują głównie w roślinach strączkowych. Mają one zdolności fitoestrogenowe. Co to znaczy? To znaczy, że mimo że nie są estrogenami, mają zdolność pobudzania receptorów estrogenowych, a więc mogą zmniejszać objawy preklimaksu czy klimakterium. Badania wykazują, że izoflawony mają zdolność hamowania rozwoju komórek nowotworowych i pomocy przy pozbywaniu się pasożytów wewnętrznych. Należy do nich genisteina, obecna przede wszystkim w ziarnach soi.
Flawanole to następna grupa flawonoidów, które występują w takich owocach jak gruszka, jagody, kakao, banany, brzoskwinie, zielona i biała herbata, w czerwonym winie. Naukowcy wykorzystują flawanole przy leczeniu zespołu chronicznego zmęczenia, chorób układu nerwowego, krążenia i przy leczeniu wysokiego poziomu cholesterolu. Flawonole to kolejna grupa flawonoidów, które występują w warzywach i owocach, posiadają grupę ketonową. Występują w jarmużu, cebuli, pomidorach, sałata, brokuły, por, jabłka. Najbardziej znany flawonol to kwercetyna. Wśród flawonoli na uwagę zasługuje kempferol. Jest to substancja, która wykazuje cechy działania przeciwnowotworowego. Wspomaga układ krwionośny, pomaga w walce z drobnoustrojami, wirusy, grzyby, bakterie. Flawonony to kolejna grupa flawonoidów. Przedstawicielem może być hesperytyna. Flawonony są odpowiedzialne za taki gorzkawy posmak. Występują w cytrusach, pomarańcze, grejpfruty, cytryna, winogrona. Odpowiedzialne są za obniżenie poziomu cholesterolu, wpływają na relaksację oraz poprawiają stan układu sercowo-naczyniowego. Ponieważ widzimy, że flawonoidy to bardzo ważna grupa pomagierów. To jest szara eminencja naszego metabolizmu. Są to substancje, które działają antyoksydacyjnie, chronią witaminy, działają przeciwwirusowo, bakteryjnie, przeciwgrzybiczo. Cały odcinek był o tym. Więc dla Was stworzyliśmy nowy preparat. Jest to witamina C z bioflawonoidami, żeby poszerzyć spektrum działania i wzmocnić siłę preparatów witaminy C. I zapamiętajcie sobie, ludzie, że jeżeli pozwolicie, żeby to rząd, nieważne jaki, lewy, prawy, środkowy, on decydował o waszym zdrowiu i waszej żywności, to za kilka lat wasze zdrowie będzie w tak opłakanym stanie jak dusza niewolnika. Czy to wymyślił Czerniak? Nie. Ten gość. Myślę, że prezydent Stanów Zjednoczonych Jefferson to bardzo mądry człowiek. I z tym memento powinniśmy się pożegnać i przespać z tematem. Do zobaczenia. Łapka w górę, subskrybujemy i przekazujemy znajomym i nieznajomym nasz kanał. Do zobaczenia.